WrestleMania trzydzieści osiem przeszła już do historii i prawda jest taka, że jest wiele negatywów, jak i pozytywów, o których zapewne będziemy wspominać jeszcze długo. Przed największą ze scen mówiło się, że jest to jedna z najgorzej podbudowanych gal, jednak W W E ostatnio udowadnia, że im gorzej gala podbudowana, tym lepiej w ostateczności wychodzi. Czy to może my już przyzwyczailiśmy się do niezbyt wysokiego poziomu? Hmm. Jednak WrestleMania trzydzieści osiem do tego niskiego poziomu nie należy. Dostaliśmy świetne walki, dostaliśmy świetne show i oczywiście nie pomijamy rzeczy negatywnych, jednak w ostatecznym rozrachunku jest to dobra gala. Nie zabrakło oczywiście typowego dla W W E overbookingu czy zbytniego hypowania walk, które ostatecznie nie wyszły. Ale no ponownie, chyba jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, wybaczcie za mój głos, a oto plusy i minusy gali W W E WrestleMania trzydzieści osiem.
Oczywiście zapraszam Was wszystkich do subskrypcji naszego kanału po więcej takich materiałów, a po jeszcze więcej zapraszam na naszą grupę na Facebooku.
Minus otwierający tag team match. Zaczniemy od tego, że ta walka była bardzo, bardzo złym wyborem do otwierania show. To jest dobre starcie do środka, aby publiczność mogła odpocząć pomiędzy ekscytującymi walkami. Niestety jednak to nie był jedyny problem tej walki. Choć początek wyglądał obiecująco, bo mamy czwórkę naprawdę dobrych wrestlerów, jednak kontuzja Booksa w połowie walki skreśliła absolutnie wszystko. Czy to było zaplanowane, czy nie, na dany moment nagrywania tego filmu nie wiem. Jednak od tego wydarzenia było widać, że kompletnie nic nie wychodzi i finish musiał być przyspieszony. Usos wprost rozmawiali w ringu z Nakamurą i sędzią i dziwnie się to oglądało, wiedząc, że lekarze opatrują Booksa poza ringiem. Można wprost powiedzieć, że spotkał ich pech i szkoda, bo zapowiadało się naprawdę dobre widowisko. Minus Drew kontra Corbin. Powiedzcie mi proszę, dlaczego ta walka jest na WrestleMania, a walka o tytuły midcardowe już nie? Oczywiście nic nie odbierając ani jednemu, ani drugiemu, jednak story opierające się na tym, że Corbin kradnie miecz i Drew go chce za to dorwać, nie powinno prowadzić do walki na tak wielkiej gali. Co do samego starcia, to widzieliśmy to zestawienie setki razy i panowie tutaj niestety niczym nie zaskoczyli. Durniejsze jednak od tej walki było to, co stało się po niej, mianowicie Drew rozcina dwie liny swoim mieczem. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że nowe liny zostały założone źle i reszta walk miała przez to przewalone. Plus Logan Miz kontra Mysterios. Tak jak powiedziałem podczas tuż przed galą, trzeba dać szansę Loganowi na pokazanie się. Miał dobrych przeciwników i partnera, którzy poprowadzą go i dadzą mu więcej swobody w ringu. Można śmiało powiedzieć, że ej, Udało się. Występ Logana można porównać do występu Bad Bunny'ego z poprzedniej WrestleManii i to jest sukces, ponieważ niestety występy większości celebrytów nie można uznać za coś pozytywnego. Przyjął on kilka akcji, ale też i sam wyprowadził niejedną, w tym nawet Frog Splash. Ostatecznie po chwili niepewności Miz i Logan wygrywają po tajemniczej zmianie, co również moim zdaniem jest na plus. Jednak to, co zaskoczyło najbardziej, to zdrada Miza pod koniec, czyli atakuje Logana. Niestety jednak prowadzi to prawdopodobnie do ich solowej walki na jakimś najbliższym pay-per-view albo w Arabii Saudyjskiej. Plus walka o tytuł kobiet Raw. No właśnie, kolejny raz panie w W W E udowadniają, że można na nie postawić. Walka Bianki i Becky wprost pokazuje, że kobieca dywizja ma potencjał i po Women's Revolution W W E chyba o tym zapomniało. Panie dały nam kawał dobrego wrestlingowego starcia. Choć sam początek był dość długi i nie rozkręcał się za szybko, to środek i zakończenie to coś wyśmienitego. Mam tylko nadzieję, że Biance nic się nie stało po tym, jak wprost przyjęła but w oko od Becky. Jej zwycięstwo niestety było prawie pewne, co jest lekkim minusem tej walki. Jednak paniom nie da się niczego zabrać i tak naprawdę należą im się wielkie brawa. Ciekawi mnie tylko, jak W W E poprowadzi teraz postać Becky. Plus wielki powrót Cody'ego. No i czas przejść do momentu, który definiuje tę WrestleManię. Nie Romek, nie o tobie mówię. Wszyscy wiedzieliśmy, że będzie to Cody, jednak do ostatniego momentu była taka, wiecie, kropla niepewności, bo to W W E, które lubi zmieniać coś chwilę przed walką. Nie tym razem i syn marnotrawny powrócił do W W E po sześciu latach. I to nie po prostu powrócił, bo nie dość, że wywalił podczas walki gimmick Stardusta, to jeszcze powrócił w stu procentach w postaci, którą widzieliśmy go czy to w Ring of Honor, czy to w New Japan, czy ostatnio w All Elite Wrestling. To jest ten sam Cody, który w ostatnich latach podbijał świat wrestlingu. Przeciwnika dostał świetnego, ponieważ Rollins idealnie nadaje się do takich momentów i nie, przegrana mu nic nie zabiera. Sam moment powrotu nie był jedyną dobrą rzeczą, ponieważ panowie dali kawał dobrej walki, gdzie było czuć, że jest coś ważnego, coś wielkiego się dzieje w ringu. Cody przegrać nie mógł, jednak ta pewność nie odebrała nic walce. Można śmiało powiedzieć, syn marnotrawny wrócił i prawdopodobnie będzie teraz najważniejszą osobą na Monday Night Raw. Plus i minus Charlotte kontra Ronda. Czas przejść do drugiej solowej walki kobiet na tej gali i tutaj można śmiało powiedzieć, że wyszło trochę gorzej. Ronda i Charlotte zgrały się, to im trzeba przyznać. Walka nie wyglądała źle, jednak nie było czuć aż tak zgranego zespołu, które widzieliśmy w walce Bianki i Becky. A przecież to Ronda i szczególnie Charlotte uznawana jest za tą najbardziej na szczycie. Jednak to nadal jest walka na wysokim poziomie i byłoby wszystko dobrze, gdyby nie finish. Kto wpadł na pomysł, aby walka na WrestleMania skończyła się w ten sposób? Dlaczego oni ciągną tę rywalizację, skoro WrestleMania powinna zwieńczać storyline'y? Tutaj mamy sędziego, który obrywa Big Boot od Charlotte i Ronda przypięta. I, te, I teraz jeszcze raz, powiem to jeszcze raz. Big Boot od Charlotte i Ronda przypięta. Kto? Kto wpadł na ten pomysł, aby to tak zakończyć? Nawet jeśli muszą ciągnąć ten program dalej, to są setki lepszych sposobów na to.
Plus i minus Stone Cold w main evencie. Samo to stwierdzenie Stone Cold w main evencie jest niezwykle dziwne w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale no niestety w takich czasach żyjemy. Wszyscy wiedzieliśmy, że K O Show przerodzi się w walkę i trzeba powiedzieć od razu, było o wiele, o wiele lepiej, niż można było się spodziewać. Raczej większość obstawiała jeden stunner i po sprawie, a my dostaliśmy prawie czternastominutową walkę, gdzie to i sam Stone Cold przyjął kilka bumpów. Wynik, no cóż, był wiadomy, nikt raczej nie liczył na wygraną K O, jednak na show narzekać nie możemy. Jedyny problem jest taki, że no niestety to było na pozycji main event. O ile Steve zasługuje na szacunek, to nie powinien zabierać main eventu pierwszego dnia, gdzie większość uważa, że powinna być walka kobiet. Bianca i Becky nadałyby się idealnie, Charlotte i Ronda również, gdyby zmienić im finish. K O kontra Stone Cold to dobre show w nieodpowiednim miejscu. Plus pojawienie się Triple H'a. Czas więc przejść do drugiego dnia WrestleManii. Wszyscy doskonale wiedzieliśmy, że kariera Triple H'a niestety się skończyła. Jednak fajnie, że W W E postanowiło dać mu kilka minut, aby jak należy podziękował fanom. Pozostawienie butów w tym biznesie jest wielkim momentem i nam, fanom, nie pozostaje nic innego, jak życzyć mu zdrowia i powodzenia. Plus walka o tytuły Tag Team Raw. Trzy dobrze prowadzone tag teamy zderzają się na największej ze scen i robią to, co powinni byli, czyli dają dobrą walkę. Od samego początku panowie dawali karkołomne akcje jak skok Monteza czy moonsault Gable'a. Cieszy również to, że i Otis, i właśnie Gable wyglądali tutaj dobrze obok tag teamów, które są o wiele popularniejsze od nich. Street Profits dali świetny pokaz tag teamowego wrestlingu i mam nadzieję, że W W E ich w przyszłości tym nagrodzi. Panowie idealnie bawili się publicznością, budując hot tagi, a sam wrestling w ringu również nie zawiódł. Wiele osób zastanawiało się, czy Orton i Riddle stracą tytuły i czy ktoś z nich przejdzie heel turn. Jednak ostatecznie tak się nie stało i ta dwójka ku zdziwieniu obroniła złoto. No i oczywiście perełką walki jest świetne R K O od Riddla i R K O od Ortona na lecącym Gable'u i Montezie. Idealne zgranie. Minus Lashley kontra Omos. A skoro mówimy o zgraniu, to właśnie tak się dzieje, kiedy walkę na W M C dostaje tak świeżo prowadzony Omos. Ta walka to niestety jedna wielka porażka. Omos tutaj nie potrafił wyprowadzić dobrze akcji, a kiedy coś przejmował, to również było widać, że coś najzwyczajniej w świecie tutaj nie gra. Lashley dostał walkę na WrestleMania, jednak szkoda, że taką, która niestety nie będzie pozytywem w jego karierze. Mam nadzieję, że Omos przez to nie zostanie zakopany. W W E nauczy się na błędzie, podbuduje go, doszkoli i będzie znacznie lepiej. Plus Sami kontra Jackass. Może zacznę od tego, że jeśli ktoś chciał wrestlingu, to powinien tę walkę pominąć i nigdy do niej nie wracać. Jednak jeśli ktoś chciał się przez chwilę naprawdę dobrze bawić, to Knoxville i Sami zapełnili zabawę po całości. Prócz zwykłych przedmiotów dostaliśmy rzeczy z filmu Jackass, jak wielką rękę czy protezę przyczepioną do wyrzutni. Spore propsy dla Knoxville'a za to, że przyjął kilka dobrych akcji, jednak na medal zasługuje tutaj Sami Zayn, który nie dość, że sprawił, że aktor wyglądał tutaj dobrze, to i jak wspomniałem wcześniej, swoim zachowaniem, swoim sposobem walki, swoją psychologią ringową zapełni nam dobre show.
I tego należało się spodziewać po tej walce, głupich żartów, kilku rzeczy czy stołów i tyle. Jednak dodam jeszcze raz, Sami tutaj zasługuje na złoty medal. Plus walka o tytuł kobiet Tag Team. Jak to W W E ma w zwyczaju, trzeba dać walkę, gdzie umieści się większość kobiet, aby ludzie nie narzekali. Na papierze prawda jest taka, że ta walka najlepiej nie wyglądała, jednak ostatecznie można powiedzieć, że dostaliśmy przyjemne starcie, gdzie prawie każda z pań pokazała coś od siebie. Ba, nawet Zelina Vega robiła akcję, o której bym ją nie posądzał. Ostatecznie skończyło się tak, jak większość z nas i obstawiała. Sasha i Naomi zdobywają tytuł i Banks przerywa swój jakże negatywny streak na WrestleMania. Do tej walki miał rekord zero wygranych i sześć porażek, jednak teraz to zero zostało usunięte. Panie się pokazały i może dzięki temu W W E da coś więcej tym tytułom w przyszłości. Plus Edge kontra Styles. Przechodzimy do najdłuższej walki tej gali, mianowicie najlepiej ringowo zapowiadający się Styles kontra Edge. Czy dostaliśmy coś dobrego w ringu? Absolutnie tak. Czy mogło być lepiej? Absolutnie tak. Walka niestety mocno obrywa tym, że przez większość czasu wydawało się, że panowie ruszają się w jakimś zwolnionym tempie. Przecież Edge udowodnił, że może prowadzić szybkie walki, więc w czym był tutaj problem? Dostaliśmy kilka mocnych akcji, Edge bardziej podkreślał swoją nową postać, no i to wejście, coś pięknego. Jednak najciekawsze wydarzyło się pod koniec, ponieważ plotki o tym, że Edge dostanie własną stajnię, sprawdzają się. Pojawia się Damian Priest, co doprowadza do pięknego speara i porażki A J'a. Raczej mu to nie powinno zaszkodzić, patrząc na to, jak walka się skończyła. Jednak nie uważam też, że Edge potrzebował tutaj wygranej. Walka absolutnie nie najgorsza, powiedziałbym, że nawet bardzo, bardzo dobra, aczkolwiek wydaje mi się, że mogło być znacznie lepiej. Minus New Day kontra Sheamus i Holland. Szczerze, było mi ich bardzo szkoda, kiedy walka została usunięta z pierwszej nocy. Jednak jeśli to miało tak wyglądać, to szkoda, że z drugiej też nie zostało usunięte. Walką tego nazwać nie można. Zachowanie Butcha to porażka i jedyny plus to stroje New Day nawiązujące do Bigiego. I pomyśleć, że ten cyrk odbył się na WrestleMania. Szkoda mi tych zawodników, bo każdy z nich to naprawdę światowy poziom, aczkolwiek to, co zobaczyliśmy na tej gali, to totalna porażka. Plus i minus Pat kontra Theory. Ponownie, kolejna walka, która zawiera niezbyt profesjonalnego wrestlera, jednak zapowiada się całkiem dobrze. I całkiem dobre widowisko też i otrzymaliśmy. Theory próbował za wszelką cenę zaimponować Vince'owi, a Pat robił to, co i robił w N X T, gdzie udowodnił, na co go tak naprawdę stać. Do samej walki i finishera ciężko się przyczepić, to wszystko było absolutnie spodziewane, jednak do czego można się przyczepić, to do tego, co działo się po walce. Vince wyzywa Pata do walki, siedemdziesięciosześciolatek wyzywa Pata do walki i niestety do tej walki doszło. Tam oczywiście wielkie ego Vince'a wybuchło i rozwalił on Pata bez absolutnie większych problemów. Uch, gorzej być nie mogło, prawda? Ale niestety było, ponieważ pojawia się Stone Cold, który sprzedał Vince'owi najgorzej wyglądający stunner w historii. I właśnie na to coś został spalony czas innych walk.
Ja tylko przypomnę ponownie, że mistrzowie interkontynentalnej Stanów Zjednoczonych nie mieli walki na tej dwudniowej gali. I to właśnie przez to coś. Walka Austina pierwszego dnia? Spoko, ale tutaj marnowanie cennego czasu. Minus. Największy main event w historii. No i czas przejść do walki, która według W W E była największym main eventem w historii. Można byłoby się sprzeczać, ale waga pojedynku była naprawdę gigantyczna. Dwa tytuły, dwójka dominujących zawodników i main event WrestleMania. Szkoda niestety, że sama walka to jeden wielki niewypał. Zaczniemy od tego, że dostaliśmy coś, co widzieliśmy wiele razy, po prostu spamowanie finisherami obu zawodników. To suplex, to Superman Punch, to spear i tak w kółko. Jedyne usprawiedliwienie można znaleźć w potencjalnej kontuzji. Roman w pewnym momencie miał widoczne problemy z ręką i nawet krzyknął do Heymana "It's out", sugerując, że prawdopodobnie ma wybity bark. Czy to prawda? Na moment pisania filmu nic na ten temat nie wiadomo, ale to może być usprawiedliwienie. Jednak jeśli to nie kontuzja i taki był plan od początku, to W W E pokazało, jak bardzo nie potrafią dotrzymywać obietnicy. Największy main event w historii WrestleMania trwający niecałe dwanaście minut i zakończony po spearze? No przecież to są absolutne żarty. Zobaczymy, co W W E wymyśli dla Romana i mam nadzieję, że nie jest on kontuzjowany. I właśnie w ten sposób kończy się zapowiedź przez W W E największego main eventu w historii, jednym wielkim niewypałem. I to było na tyle z moich plusów i minusów gali W W E WrestleMania trzydzieści osiem. Pamiętajcie, że jest to tylko moja opinia i nie musicie się z nią absolutnie zgadzać. Jeśli macie swoją opinię, to super, im więcej opinii, tym ciekawsza dyskusja, do której was zapraszam w komentarzach poniżej. Jeszcze raz bardzo przepraszam za mój głos, jednak niestety choroba wygrała, a materiał opublikować chciałem. Mam nadzieję, że wybaczycie. Jak zawsze również chciałbym podziękować naszym wspierającym za pomoc w rozwijaniu tego projektu, a szczególny buziak kieruję w stronę Just Hexu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.